Oj, ballado, ballado! Poruszyłaś moje serce tak, że muszę nagrać aż o tym odcinek. No więc tak, zaczynajmy. E, ja jestem Angelika. Jak widzieliście, w ogóle zmieniłam nazwę. No nie będę się witać, hej, witajcie, jestem Angee_bangee, bo to <laughs> trochę śmiesznie brzmi. Więc po prostu witam Was jako Angelika. E, tak, jak powiedziałam na wstępie, e, mam nadzieję, że go dodałam, <laughs> to będziemy dzisiaj rozmawiać o książce Ballada Ptaków i Węży. Tak, wiem, jestem spóźniona jakieś dwa lata, e, bo ta książka chyba miała premierę dwa lata temu. Ale cóż, tak poruszyła moje serce, jak powiedziałam właśnie, że muszę o niej opowiedzieć wam coś. Więc zaczynajmy. Dobra, zacznijmy sekcję bez spoilerów, bo spoilery muszą tutaj być. Bez spoilerów omawianie tej książki byłoby bardzo trudne. E, ale zacznijmy najpierw, o czym jest ta książka. Więc tak, e, Ballada Ptaków i Węży e, wrzuca nas w historię dziesiątych Igrzysk Śmierci. Jak to wszystko wyglądało. I naszym głównym bohaterem jest Snow, ten Snow. E, I jest e, tutaj przedstawiony jako oso- mentor, mentor, chcia- zapomniałam nazwy, e, jako mentor e, jednego z uczestnika e, igrzysk Lu- Lucy Gray. I o matko, ja już bym przeszła do spoilerów, oj bym przeszła, ale, ale jeszcze nie zaczynajmy z spoilerem. E, tak, Lucy Gray jest z dwunastego dystryktu. Hmm, co za zbieg okoliczności, pani Katniss. E, Lucy Gray jest z dwunastego dystryktu, czyli Snowowi uruchamia się trochę lampeczka, ponieważ dwunasty dystrykt w tamtych czasach dalej był najgorszym dystryktem i jeszcze dziewczynę dostał? Nie, no tragedia, tragedia, jak on tutaj wygra? Bo dzięki temu, że on wygra te igrzyska, jako mentor w ogóle, to jego kariera może w końcu ruszyć, bo jest takim biednym, biednym Snowem, e, który bardzo dąży do władzy. I Lucy Gray już od samego początku pokazuje, że jednak jest e, babą z charyzmą. E, ona wie, że jest w trudnej sytuacji, wie, e, jaki los ją czeka. No igrzyska jednak, wyobraźcie sobie bycie na tej arenie. Przecież to jest wielka tragedia. E, widzi swoich przeciwników, naprawdę jakichś silnych mężczyzn, którzy naprawdę mogą to wygrać i on, i ona taka biedna, no w ogóle każdy z tych uczestników jest biedny tak naprawdę. Yy, czy jest silny, czy nie.
I ona od samego początku pokazuje jednak, że pomimo sytuacji, w której się znalazła, ona próbuje jakby pokazać się z najlepszej strony. I tak, czy ja mogę wam coś więcej powiedzieć niespoilerowo? Głównie, co musicie wiedzieć, tak nie wiedząc o spoilerach, to, że dzięki tej książce, jeśli będziecie się dopiero za nią do- zabierać, jeśli przeczytaliście już Igrzyska, ponieważ tak naprawdę tą książkę można przeczytać jako pierwszą, tak mi się wydaje, że możecie przeczytać najpierw to i dopiero w Igrzyskach porównywać sobie i też inaczej wtedy spojrzycie na Igrzyska, jeśli nigdy ich nie czytaliście. I tak, yy, dzięki tej yy, części możecie dowiedzieć się tak naprawdę, co się działo w głowie yy, Coryo, kiedy miał te osiemnaście lat yy, i jeszcze nie był tym prezydentem i jak to do tego doszło. Yy, Ja bardzo, bardzo polecam wam wszystkim tą książkę, jest świetna według mnie, dałam jej pięć gwiazdek, tak poruszyła moje serce. Zakochałam się w tej książce, pierwsza książka, w której się zakochałam w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Bardzo się cieszę, że w końcu w marcu jest ta pierwsza książka. I tak, e, wszystkich, którzy już nie chcą się dowiedzieć e, więcej o spoilerach e, z te, w związku z tą książką, to żegnam. E, Lecz jeśli chcecie się dowiedzieć trochę więcej, to zapraszam do dalszego oglądania. E, dobra kochani, w sekcji spoilerowej mamy nowy kadr. E, niestety musiałam zmienić miejsce, e, bo bym przeszkadzała mojej mamie w pracy, więc e, przepraszam was, że zmieniam ten kadr, ale zobaczcie, mamy tutaj róże. Szkoda, że nie białe, ale jednak mamy taką małą smykałkę do tych róż, w których jest tak bardzo zakochany Snow. I tutaj mamy w ogóle w balladzie Ptaków i Węży wytłumaczone, dlaczego Snow jest tak zakochany w różach od samego początku. I tak, to taki mały szczególik. Bardzo w balladzie w ogóle, a propos tych róż, podobało mi się nawiązania do właśnie igrzysk. Bardzo fajnie są przeplatane w całej tej książce. Ale zacznijmy spoilerowo od samego początku. Mamy biednego Snowa, który chce zostać właśnie e, królem. <laughs> e, nie królem. E, chciałby zostać e, prezydentem panem i e, dzięki Lucy Gray może do tego dążyć. I Dzięki całym tym igrzyskom może do tego dążyć. I bardzo podoba mi się jakby to, że mamy tego biednego Snowa na samym początku pokazanego, który mimo swojej sytuacji, tej biedoty, dzięki przez którą nie może się kształtować dalej, nie może iść na uniwersytet, e, on ma ambicje, on naprawdę chce być na szczycie, chce dążyć do celu i całą książkę właśnie to robi. E, bardzo mi się to podoba. Najbardziej w ogóle w całej książce podobał mi się portret psychologiczny Snowa. Jest świetnie wykreowany. E, to jest najważniejsza w ogóle część tej książki, właśnie ten portret. I e, uważam, że Suzanne Collins zrobiła to naprawdę świetnie w tej książce. E, mamy chłopca, który z początku bardzo ambitny, ale nie do końca chyba wie, jak się za to zabrać, żeby być na tym szczycie. W całej tej historii doktor Goal naprawdę odgrywa bardzo dużą rolę w kształtowaniu myślenia Snowa. Ma na niego ogromny wpływ i w późniejszych częściach książki widać w Snole zachowania, które podyktowała mu doktor Goal. Jest to świetne, że jest ukazane, jak kształtuje go trochę tak drugi człowiek, jakby jest taką marionetką w rękach właśnie doktor Goal. Doktor Goal od samego początku widzi w nim olbrzymi potencjał. Naprawdę ona chce, żeby wyrósł, wyrósł z niego naprawdę porządny człowiek. Więc tak, kwestia doktor Goal omówiona. Przejdźmy do następnej. Bardzo w tej książce mi się podoba, jak przedstawione są po prostu igrzyska. Igrzyska w tamtych czasach to naprawdę tragiczne igrzyska. Jest taka tragedia, do e, początku w ogóle igrzysk z dwudziestu czterech osób zrobiło się raptem czternaście. Oni traktowali ich jak worki na kartofle, e, jak jakieś pomiatacze w ogóle. Nie karmili ich, traktowali ich jak jakiś najgorszy sort. Była to tragedia, więc e, te igrzyska, które są przedstawione w siedem, te siedemdziesiąte czwarte igrzyska, e, to jakiś chyba luksus, bo to, co się dzieje na dziesiątych, to jest jedna wielka tragedia, która jest wymyślona przez tatę Snowa, która jest w ogóle niedopracowana, ona jest dopiero dopracowywana. I e, na przykład e, to, że e, osoby, które walczą na, i na arenie, dostają jakieś jedzenia, prezenty i tak dalej, wymyślił Snow w tej części w dziesiątych igrzyskach, bo to był w ogóle projekt szkolny. Wyobraźcie sobie, że waszym projektem szkolnym jest to, żeby wymyśleć, jak polepszyć igrzyska, w których ludzie się zabijają. No, świetnie. Uf, najlepsza praca do szkoły, powiem wam.
Ale tak, rozwój igrzysk jest fajnie pokazany, że w dziesiątych igrzyskach było naprawdę brutalnie. Nie powiem, że w siedemdziesiątych czwartych nie było, ale yy, widać po prostu, jak to wszystko się zmieniło. Następnym wątkiem jest yy, wątek romantyczny, który jakoś mi się zbytnio nie spodobał, lecz yy, widać po prostu jakby, że Snow jest zakochany, lecz w tej miłości widzi, widzi to, że przez nią może nie dojść do tego szczytu, do którego chce. I co teraz wybrać? Yy, miłość czy sławę? No i co mógł wybrać Snow? No sławę. I e, przez całą historię od początku, kiedy e, ta dziewczyna mu się trafiła, do samego końca widać po prostu przemianę. Na początku e, Snow e, traktował ją najlepiej. Wszyscy mentorzy olewali swoich trybutów, lecz Snow e, bardzo się starał, dawał jej jedzenie, e, oszukiwał nawet dla niej na igrzyskach, ale e, to, że oszukiwał na igrzyskach, to to, żeby wygrać. No, nie oszukujmy się, tak? Snow chciał władzy, niczego więcej. W tej relacji widać również, jak Snow lubi kontrolować drugą osobę, jak naprawdę on lubi dowodzić wszystkimi ludźmi, on musi być na tym szczycie, Snow zawsze na szczycie. Nawet w relacji romantycznej, on musi być na tym szczycie, on musi przewodzić drugą osobą, on jest topem. <laughs> Topem, a mówiąc o topach, yy, uważam, że w ogóle w tej książce można się trochę zakochać w Snowle, w jego postaci, yy, pomimo że w ogóle książka jest o charakterze złym, w sensie, że główny bohater jest charakterem złym, to w tej książce na początku troszkę mi się podobał ten, ten Snow, troszkę był crush na Snowa i w filmikach, które oglądałam o tej książce, też to, po, to pytanie się pojawia, ja odpowiadam wam na nie. Tak, miałam trochę crusha na Snowa. Yy, ale może przejdźmy dalej. <laughs> I tak, nie chcę też was, wam spoilerować jakoś tak super dużo, więc yy, wątek romantyczny na ten moment zamykam i przejdźmy dalej. Dobra, wracając do portretu psychologicznego, bardzo mi się podoba to, że jest yy, po, jakby przemiana takiego grzecznego chłopca w psychopatę. Dosłownie psychopatę. Sam koniec, no bardzo mi się w ogóle podoba ta scena. Może przejdźmy do niej, bo yy, scena, gdzie oni biegali po lesie, za, z, znaczy Snow biegał po lesie, Jest taka psychodeliczna trochę. Bardzo fajnie jest to ukazane, taką właśnie psychodelę, że on jest psychiczny już, że on potrzebuje tylko władzy, on widzi w głowie władza, władza, władza i robi wszystko, żeby ją dostać. I naprawdę jest to świetnie ukazane, ale poza tym to scena końcowa mi się średnio podobała. Szkoda, że nie ma jakby dalej powiedziane, co się dzieje z Lucy Gray, że ona nagle znika. E, to, że ona w końcu odkrywa e, również Snowa, że jest jednak psychopatą, też mi się bardzo podobało e, w końcowej scenie, lecz to jest koniec, co mi się podobało w końcowej scenie, chociaż więcej w sumie nie było w końcowej scenie, ale... Tak, Angeliko, masz trochę dziwne przemyślenia. Niby mi się podobała, niby nie ta końcowa scena, mogłaby ona inaczej wyglądać, mogłaby wyglądać tak, jak wygląda teraz, nie wiem, co mam powiedzieć, e, więc może nie powiem już nic. Mm, również ostatnim, e, ostatnią kwestią, którą chciałabym poruszyć, e, tak e, szybciutko, to jest to, że e, łączenie faktów tej książki z igrzyskami jest naprawdę świetne. Jest to tłumaczenie, dlaczego Snow tak bardzo nienawidzi Katniss. No wiecie, jest Lucy Gray, w której się zakochuje, jest z dwunastego dystryktu, tak jak już mówiłam. E, widać na przykład, dlaczego kocha Różę, tak jak też już mówiłam. E, więc tak, ja życzę Wam dalszego miłego poniedziałku lub innego dnia, w którym to oglądacie. Życzę Wam e, również dobrej nocy, jeśli oglądacie to jednak w nocy. Mam nadzieję, że moja recenzja trochę nakłoniła Was do przeczytania tej wybitnej, świetnej, najlepszej książki jak dotychczas tego roku e, mojej. E, I tak, czytajcie Balladę Ptaków i Węży, czytajcie Igrzyska, ale musicie przeczytać Balladę Ptaków i Węży, ponieważ Igrzyska się czyta tylko dlatego, żeby przeczytać tą książkę, bo ona jest świetna, najlepsza, o mój Boże, jest wspaniała. Eee, a teraz tak, ja się żegnam, wy lećcie czytać Balladę Ptaków i Węży i do następnego poniedziałku. Pa!